Dzień dobry, Paweł Sadowski, NN Investment Partners TFI, cotygodniowy Flash Rynkowy. W zeszłotygodniowym nagraniu wspominałem m.in. o narastającym zwątpieniu krajowych konsumentów w przejściowy charakter inflacji oraz o tym, że te emocje nie mają przełożenia na architekturę aktywów finansowych zgromadzonych przez Polaków. Patrząc na oszczędności ogółem polskich gospodarstw domowych przez pryzmat komunikowanych przez te podmioty obaw związanych z utratą siły nabywczej pieniądza, to zobaczymy jedynie strukturalną inercję. Niewykluczone, że ten obraz ulegnie zmianie w danych za pierwszy i drugi kwartał tego roku. Jednakoż na koniec zeszłego roku aż 73,5% oszczędności miało formę depozytów złotowych i walutowych oraz gotówki w obiegu poza kasami banków. Trudno o racjonalne wytłumaczenie takiej rozbieżności pomiędzy tym, co Polacy myślą w odniesieniu do wyższego poziomu cen w przyszłości, a tym, co później na bazie tego robią, a właściwie czego nie robią, aby skutecznie ochronić swoje pieniądze przed niewidocznym inflacyjnym wrogiem. Pierwszym, najprostszym, jednak nie jedynym wytłumaczeniem tego dysonansu, które przychodzi na myśl, jest prokrastynacja. Pod tym tajemniczym hasłem kryje się nic innego jak odwlekanie, odkładanie czegoś na potem czy zwlekanie i ta tendencja może ujawniać się w różnych dziedzinach życia, które są dla nas niewygodne i wymagają podjęcia aktywności. Według psychologów to od lat 70. zeszłego stulecia niepokojąco słabnie nasza silna wola, która przypomina bowiem mięsień, który nadmiernie eksploatowany męczy się. Na co dzień musimy mierzyć się z zakazami, nakazami, obowiązkami czy pokusami typowymi dla współczesnej cywilizacji, więc utrzymywanie tzw. samodyscypliny pochłania tyle glukozy, że w końcu wpadamy w kryzys energetyczny i jeśli wtedy jest coś do zrobienia, to mówimy jak Scarlett O'Hara, bohaterka Przeminęło z wiatrem, że pomyślę o tym jutro. Dodatkowo opór przed czynnościami wymagającymi wysiłku wynika także z innej właściwości mózgu, czyli pragnienia natychmiastowej gratyfikacji. Nasz narząd myślenia jest tak zaprogramowany, aby ze wszystkiego, co robimy, bezzwłocznie czerpać przyjemność albo korzyść. Można by teraz zadać pytanie, co to wszystko ma wspólnego ze strukturą naszych oszczędności. Utrzymywanie stóp procentowych przez bank centralny poniżej poziomu inflacji sprawia, że realne stopy procentowe przyjmują wartość ujemną. Według oficjalnych danych za maj bieżącego roku to Polska w ramach grupy 23 wybranych państw znalazła się na drugim miejscu po Stanach Zjednoczonych pod względem stóp procentowych skorygowanych o inflację.
Minus 4,6% to aktualna cena, jaką płacą rocznie posiadacze oszczędności denominowanych w polskim złotym. Warto dodać, że nie jest to jednorazowy wyskok i miejsce na podium w tym mało chlubnym zestawieniu nasz kraj utrzymuje już od dłuższego czasu. W takim środowisku najbardziej bezpieczne formy lokowania nadwyżek finansowych, nie wspominając o gotówce, nie dają możliwości ochrony siły nabywczej pieniądza. Dla przykładu, według danych NBP średnie oprocentowanie nowo zakładanych depozytów wyniosło w kwietniu bieżącego roku 0,18%, podczas gdy inflacja przekraczała poziom 4%. Dlaczego więc depozyty oraz gotówka mają tak duży udział w strukturze oszczędności? Niewykluczone, że ma to związek właśnie z wysiłkiem oraz gratyfikacją. Nie należy zapominać o tym, że w przeciwieństwie do krajów Europy Zachodniej, to występujące przez długie lata w Polsce środowisko dodatniej realnej stopy procentowej było wsparciem dla osób oszczędzających i nie zachęcało do podejmowania ryzyka. Można pokusić się o stwierdzenie, że taka forma gromadzenia nadwyżek finansowych stała się niejako punktem odniesienia dla osób oszczędzających. Natomiast aby zmienić dotychczasowe doświadczenie, wymagane jest podjęcie wysiłku. Poszerzenie struktury oszczędności o część inwestycyjną, która niesie ze sobą potencjał wyższej stopy zwrotu, jak również ryzyko, wymaga od naszego umysłu dodatkowej pracy. Na czym ten wysiłek polega? Trzeba zebrać informacje z rynku. Następnie z tych informacji musi powstać nasze własne zdanie, które później musimy wcielić w życie, czyli podjąć decyzję inwestycyjną. Jak już dojdziemy do tego kroku, to pojawia się kolejna przeszkoda. Nasz mózg za wykonaną pracę oczekuje natychmiastowej gratyfikacji. Niestety specyfika procesu inwestycyjnego polega na tym, że jeżeli liczymy na wysokie zyski, to musimy wziąć pod uwagę ryzyko oraz zmienność inwestycji w czasie, a na smakowite owoce tego działania, czyli na ponadprzeciętne stopy zwrotu, trzeba niejednokrotnie poczekać. Te wspomniane bariery behawioralne sprawiają, że dobrowolnie zwlekamy z dostosowaniem architektury aktywów finansowych do obecnej sytuacji rynkowej, pomimo posiadania świadomości ponoszenia realnych strat wskutek opóźnienia. I to pewnie również dlatego udział akcji spółek publicznych w strukturze oszczędności polskich gospodarstw domowych wynosi tylko 4,5%. Dla porównania to na koniec zeszłego roku ponad 35% oszczędności amerykańskich gospodarstw domowych trzymane było w akcjach. Jeżeli chodzi o fundusze inwestycyjne, to mają one niewiele ponad 8% udziału w nadwyżkach finansowych Polaków.
Większość aktywów, prawie 39%, ulokowanych jest w szeroko pojętych produktach dłużnych. Natomiast fundusze akcji stanowią niecałe 11%. Najwyższą dynamiką przyrostu aktywów, dwukrotny wzrost w perspektywie ostatnich 12 miesięcy, mogą pochwalić się fundusze rynku surowców, jednak ich procentowy udział w krajowym rynku produktów inwestycyjnych pozostaje nadal niewielki 0,9%. Przy tej okazji warto dodać, że w perspektywie globalnej surowce przykuwają w ostatnich miesiącach uwagę posiadaczy kapitału, którzy szukają aktywów, które najlepiej radzą sobie podczas rosnącej inflacji. Kilkukrotnie podczas poprzednich nagrań wspominałem, że z perspektywy historycznej to właśnie towary skutecznie chroniły siłę nabywczą pieniądza. To, że kapitał zaczął płynąć w kierunku surowców, widać zarówno po wzroście ich cen oraz po napływach do funduszy ETF surowcowych, które są najwyższe od ponad 14 lat. To tyle na dzisiaj i do usłyszenia.